Jest to wyróżnienie naszej przede wszystkim ciężkiej pracy nie tylko w kierunku sprzedaży produktu, ale też tych elementów edukacyjnych, tak? Staramy się przede wszystkim rozmawiać ze szkołami, z dyrektorami, tak? Jaki wpływ wycofywanie całego śmieciowego jedzenia i zastępowanie go zdrowymi produktami, również takimi, jakim jest woda do picia. Dostaliśmy wyróżnienie za źródełko wody pitnej jedenaście zero pięć, które jest dedykowane przede wszystkim do szkół i przedszkoli. To jest produkt, który już wdrażamy od tak naprawdę dwóch lat we wszystkich szkołach w całej Polsce i również w przedszkolach. Bez względu tak naprawdę na rozróżnienie, czy jest to szkoła państwowa, czy, czy, czy prywatna, ponieważ docieramy tak naprawdę do każdej placówki. Tak naprawdę to jest innowacyjny produkt, bardzo e, proekologiczny. Staramy się przede wszystkim propagować ideę picia wody z kranu, jak również wycofywania wszelkiego rodzaju plastikowych kubeczków ze szkoły do dodatkowych e, śmieci. Dodatkowo też myślę, że to jest taki element, który upewnia nas, że kierunek, który obraliśmy w tej chwili jest słuszny i w tym kierunku powinniśmy, powinniśmy e, zmierzać. Ja myślę, że tak naprawdę to wyróżnienie w tej chwili też otworzy nam również inne możliwości, tak? Został doceniony produkt, została doceniona nasza ciężka, ciężka praca. Firma Topserw zajmuje się, zajmuje się, jeżeli chodzi o zdroje wody pitnej, tak naprawdę pełną gamą produktów, od źródełek wody pitnej dedykowanej do szkół, zakładów produkcyjnych, miejsc użyteczności publicznej, gdzie takie rzeczy są montowane, po zdroje, zdroje zewnętrzne, które są montowane również przy orlikach, na placach zabaw, na różnego rodzaju skwerkach. Natomiast w tej chwili, w tej chwili, jeżeli chodzi o produkty, cały czas rozwijamy, rozwijamy tą gamę o nowe produkty, nowe rozwiązania, nowe przede wszystkim innowacyjne technologie, tak żeby dostosować się do warunków, że tak powiem, naszego rynku.